Dzień dobry, witajcie. My już po pierwszej nocce w Turcji, po powrocie z Armenii. I muszę wam powiedzieć, że dobrze tu być. Naprawdę. W Turcji czujemy się prawie jak w domu. Jak tutaj przyjeżdżam, to taki odczuwam wewnętrzny spokój. Jestem zadowolony, cieszę się, spokojny, niczym się nie przejmuję. Wiem, że wszystko, co się wydarzy, da się rozwiązać i będzie dobrze. Więc Turcjo, witamy Cię bardzo serdecznie. Dziękujemy, że możemy znowu tutaj być.
Ale to już na granicy widać, jaka jest obsługa po stronie tureckiej, a jaka po stronie gruzińskiej i ormiańskiej.
Tak, no właśnie wczoraj, wczoraj się nad tym zastanawialiśmy, bo mm, to są narody, które żyją obok siebie i na przykład Turcy i Ormianie, jeżeli chodzi o podejście do turystów, są bardzo podobni. Mówię tutaj o celnikach. Natomiast jeżeli chodzi o, <laughs> o celników gruzińskich, no to dla mnie to jest tak trochę trąci takim, takim wschodem, takim, taka, taką dawną Polską, powiedzmy, nie? Takim, taki klimat, że no ja mam władzę, a ty musisz się podporządkować. Odbyło się bez żadnych problemów, wszystko fajnie, ogarnęliśmy temat na granicy, także okej, ale czuć taki mental troszeczkę, troszeczkę inny.
Po prostu to chodzi, Turcy zobaczą Rubina, od razu go głaskają. On chce się zapytać o napęd, on pisze palcem po szybie nam cztery na cztery, zachwyca się. No to jest, to jest wesoło, od razu jest wesoło, dzieciaki od razu piątki przybijają.
T- tak.
No jest, jest super, a to jest tak...
Wczoraj jak wjechaliśmy dokładnie, no, panowie przyszli, yy, celnicy, podziwiali nasz wóz, wchodził do środka, pytał się właśnie, czy to oryginalna zabudowa i czy masz cztery na cztery, pokazywałem mu reduktor, był bardzo zadowolony, no pogadaliśmy chwilę, spoko, śmiali się, cieszyli się z, z Rubina, więc, więc gitara. No i teraz tak, jeżeli chodzi o takie podsumowanie, to tak naprawdę w Turcji jest najlepszym miejscem w Turcji, to jest wschód i ten turecki Kurdystan. Nic tego nie przebije. Naprawdę, ci ludzie, których spotkaliśmy, bo zawsze dla nas ta Turcja była takim fenomenem, że ludzie są wspaniali, ale Kurdystan turecki przebił to wszystko. Naprawdę. W tureckim Kurdystanie ludzie są no mega przesympatyczni, życzliwi, także nie bójcie się, przyjeżdżajcie tutaj, to jest wspaniale, to jest przepięknie, yy, drogi są dobre, dojazd jest super, te checkpointy są, no ale nie ma ich jakoś tam bardzo dużo, znaczy jest ich bardzo dużo, ale nie tak, żeby na każdym was gdzieś tam trzepali, nas, nas właściwie w ogóle nie trzepali, no raz nam sprawdzili, sprawdzili paszportek i jechaliśmy na tą słynną, słynną dolinę <laughs> cztery na cztery, która nie jest cztery na cztery.
No nie w ogóle, no. No dobra.
Yy.
Ale coś chciałam powiedzieć fajnego.
No i to, i oni są bardzo, bardzo sympatyczni.
A, że mieliśmy jechać do tego prawdziwego Kurdystanu. Mieliśmy jechać do tego prawdziwego Kurdystanu. Do tego irackiego, bo w sumie to był nasz cel, tylko przez te fajerwerki.
Tego irackiego się wstrzymaliśmy, no i odkładamy to na później, bo, no bo ten turecki Kurdystan, no to wiadomo, ale to jest taka, to jest taka, nazwijmy to, kraina, która jest przez nikogo nieuznawana, Turcja tego nie uznaje, a w Iraku jest iracki Kurdystan i to jest, jest to autonomiczna część Iraku i tam chcieliśmy jeszcze pojechać.